Hejka wszystkim, z tej strony Kapecka, a dzisiaj sobie otworzymy paczuszkę, w której zakupiłam jednego pet shopa, ale też dostałam od znajomej pełno innych rzeczy, więc po prostu nie przedłużam i zaczynamy otwierać. Jest ona ogromna. I po prostu ja wam to pokażę, tak? Dostałam auto. Tak. Dostałam auto. Czy na tył? Nie mam scyzoryka ani takich innych rzeczy, więc nożyczkami otworzymy. Mam nadzieję, że nic z tą paczką nie zrobię, aż mi szkoda tego auta otwierać. Tutaj są piękne rysunki, jak można zauważyć. Super! Dziękuję bardzo za rysuneczki. I jeszcze patrzymy z drugiej strony. O, tak, muszę pokazać, sorry. Tutaj macie, proszę. To jest, nie wiem, czy TikTok, czy to jest Instagram, wpiszcie sobie. Jakie słodkie są te rysunki, dziękuję bardzo. Dobra, otwieramy. Bardzo was przepraszam, ale mam odgłosy w tle. Ale dobra, mam nadzieję, że nie słyszycie. Jeśli tak, to jeszcze raz mówię, że przepraszam. Okej. Okej. Ja nie wiem, czy ja mam od tego zacząć, czy ja od czego mam zacząć. Wyjmijmy to. Mój Boże, czekajcie. Dobra, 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 to zaczniemy. Pierwsza rzecz, która ogólnie będzie do short filmu mi potrzebna bardzo. Takiego filmu zależy, ile wyjdzie minutek. Spójrzcie na to, jakie to jest cudowne, o Boże święty. Takie słodkie. Tu się tak drzwiczki tak otwierają. Słodkie, bardzo mi się podoba. Kolejna rzecz to jest wanienka. Tutaj jest do tego... Jest, tak to zostawiam. Ale słodko to wygląda, no przysięgam. Do tego są takie, o Boże! Patrzcie na to, jakie słodkie są te firanki. Znaczy takie, wiecie, zasłonki, jak ktoś się myje. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Teraz przejdziemy do mniejszych dodatków. I tutaj dostałam różę, jak widzę. Oj, kamera, uspokój się. Dostałam płatki róż. Spójrzcie, jakie to słodkie takie. Teraz zaczniemy taki, zobaczymy w sumie, taki mały opakunek. Dobra, wysypiemy. Czyli tak, to jest do wanienki. Tutaj, żeby położyć coś, od razu położymy. Spadło. Oj, okej, jest. Tu jest chyba bodajże jakiś ręczniczek. Jezu, spójrzcie na ten koszyczek, jaki on jest słodki. Różyczka.
Taka fajna, słodziutka. Tutaj... Co to jest? Nie mam pojęcia. Wiem, że chyba tutaj mam coś włożyć Pet Shopa, ale... To jest może na głowę? Nie, nie mam pojęcia. Albo to jest szlafrok? Nie wiem, taki ala ręcznikowy? Nie mam pojęcia żadnego. Nie wiem, nie chcę was mylić. I chyba też taki jeden jeszcze ręczniczek albo podnóżki, żeby to dać bodajże. I teraz otworzymy kolejny pakunek. Dziękuję w ogóle bardzo, takie to jest słodkie. Przetniemy tutaj. Jak dobrze wiem, to chyba tak mam, bo to jest tak. Czekajcie. I teraz otwieramy, otwieramy. O! Niech ci dobrze służą oni. Ogólnie nie mogę wam pokazać pewnej rzeczy, więc ja ją odłożę na sam koniec, żeby była niespodzianka. No i dobra. Myślę, że możemy przejść do pakunku. Dostałam... O Boże, gdzieś ją przypnę, ale spójrzcie na to. Jakie to jest słodkie jeszcze, o Boże. Nie wiem, gdzie ją postawić, taka słodka, ale mnie sobie leży tutaj na razie, nie wiem, gdzie ją przypiąć. Oj, dobra, niech leży, niech leży. Dwa fanarciki. Ale słodkie. Okej, podpisik mamy. Gdzieś się tutaj albo tutaj nawet tak przykleję, żeby było na widoku przy nagrywkach. Bardzo słodkie, dziękuję. I jeszcze jedna. Tutaj proszę bardzo. Podpisik jest. Spadło mi. Tutaj proszę do mojej shorthairki zrobione. Jest pierwszy opakunek. Więc musimy jakoś go otworzyć. Okej, otworzyłam to. No i teraz zobaczymy, co jest w tym opakuneczku. Otwieramy. O mój Boże, ja już jestem w szoku, nie? Jakie to jest słodkie. Dobra. Tutaj chyba nie otworzyłam jeszcze jednej rzeczy. Czyli do tego łóżka, więc poczekajcie chwilkę. Mamy łóżko. Śliczne, śliczne łóżeczko. Teraz tak, mamy do tego cały zestawik. Takie to jest słodkie, no nie wytrzymam za chwilę. Dobra. Kołderka. Ale świetna jest ta kołderka, patrzcie. Do tego jeszcze jest poduszeczka. Okej, postawimy to tutaj. Będzie gdzie miała spać teraz Kicia. I o mój Boże. Czekajcie, bo tam wpadło jeszcze szafeczkę odsuwaną. Lampkę nocną. Oraz budziczek. Tutaj nie wiem, co to jest, nie mam pojęcia.
I dwie książeczki. Teraz przechodzimy do niepopularnych jeszcze pet shopów, ale już do pet shopów. Zaczniemy od... Ja już wiem, co to jest, wy też chyba wiecie, co to jest. Więc otwieramy to jakoś. Ta taśma to jest mocna, że powiem. Ciężko to się otwiera. Boję się, że zniszczę figurkę, ale nie, no nie, no nie mogę. Spójrzcie, jaki słodziak. Jaki to jest słodziak. Widzicie tą figureczkę? O, ja już wiem, co to jest. Już wiem, co to jest. To jest żółwik. Zbieram żółwiki, tak, zbieram. Taki słodki, no spójrzcie na niego, no nie mogę się napatrzeć. Taki słodziutki jest, spójrzcie. Trochę muszę go tam wyczyścić, może jak dam radę, ale... No kocham żółwiki, jak już mówiłam. Nie przyznacie mi racji, że nie są przesłodkie, nie? One są takie słodkie. Mam jeszcze jednego właśnie pajączka o innym kolorze i wreszcie dostałam kolejnego i Boże, on jest taki słodziutki. Dziureczkę ma w ogóle, jeju. Taki uroczy jest. Tak się cieszę, nie mogę krzyczeć, bo mój tam brat jest usypiany. Usypiany. Ale w ogóle spójrzcie, no słodziak jak nie wiem, nie? Więc otwieramy. I teraz trzeba jakoś otworzyć ją. Ja wam otworzę oczy. O mój Boże! Dobra, uwaga, szykujcie się na to. Musiałam odebrać od mojej mamy. Ale słuchajcie, jest spanielka w idealnym stanie. W idealnym po prostu. Nie ma tutaj żadnego ale. Słuchajcie. Ona jest taka śliczna. Tutaj wam się wyświetli, do której mi się kojarzy księżniczki. No i nie przyznacie, że ona nie jest po prostu identyczna. I teraz patrzcie, jeszcze ją przebierzemy i będzie wyglądała po prostu jak księżniczka. Taka jest cudowna. Spójrzcie na nią. Przecież ona jest taka urocza. No taki ślicznie, no nie mogę wytrzymać. Spójrzcie. Widzicie ją? Widzicie ją? Ja też ją widzę. W ogóle ten pajączek, jaki jest słodki. W ogóle wszystko. Jezu. No. Dziękuję bardzo. Więc tak, jeśli wam się spodobał odcinek, to pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji mojego kanału. No i do zobaczenia do kolejnego odcinka. No to pa, pa, pa. No, pa, pa.